Mieszkam tu od 1982 roku. Przyjechałem na wakacje. Zakochałem się w tej krainie. Miałem wtedy 21 lat. W jedną chwilę rzuciłem wszystko, co miałem w Warszawie i zostałem tu. Najtrudniejsze to było dla tych, którymi się musiałem opiekować. Ja kupiłem to gospodarstwo z koniem, krową, kurami, psami, a nie miałem o tym pojęcia. Więc im było najtrudniej, bo byłem niedobry dla nich. Z niewiedzy. Nie zdawałem sobie sprawy z wielu bardzo rzeczy. No. I też, no więc mam na sumieniu. Jakby moja droga to nie była droga taka miękka. Miałem wyboistą i twardą. Jestem rolnikiem, uprawiam tutaj ziemię, mam teraz szkółkę roślin, no i te krowy, kury. Działam w różnych organizacjach ekologicznych i jestem aktywistą. No, jak trzeba, to idę gdzieś protestować, jak mogę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam.
Jakie przywitanie. Cześć.
Dzień dobry, cześć, bardzo mi miło.
Cześć. Cześć, panie. To jest kto?
Lola, Salomon.
A to? Salomon. A my idziemy do innych zwierząt, do krów.
Idziemy do krów, do kur.
Ich dwie są krówki u ciebie, na razie.
Dwie krówki, tak, dwie.
Ale ten ich domek czeka na kolejne dwie.
Tak jest. Zadzwoniła do mnie moja sąsiadka, powiedziała, że urodziła jej się krówka, że ona już nie może mieć tej krówki, bo ma jedną i na tym koniec. Więc ja poszedłem przez las, spotkaliśmy się w środku lasu i ta krówka była wielkości pieska i przyprowadziłem ją do domu, nazywała się Butla i to było 18 lat temu i mieszkała ze mną przez te 18 lat. Tam na łące, jak mieszkały u mnie dzieci, to grali tam w piłkę. I ona grała swą piłkę z nimi. Przez moment czuła się psem, bo jak przyjechała, to ja miałem taką wilczycę i wilczyca ją tak troszkę zdominowała, ale też trochę podporządkowała. Uczyła ją, co powinna robić. W związku z czym krówka, jak przyjeżdżał samochód albo ktoś przychodził, to pierwsza była, jeszcze przed psami <laughs> biegła do człowieka. Ja tą butlę doiłem i miałem z niej mleko, robiłem sery i tak dalej, ale zrozumiałem jakby ten cały mechanizm. Zobaczyłem go na własne oczy, czyli żeby krowa dała mleko, musi urodzić dziecko. A jeśli urodzi się chłopiec, to co? To pod nóż idzie. W związku z tym Po urodzeniu córki, czyli tej Bombony, już postanowiłem, że więcej nie, więcej nie. I Bombona jest panną cały czas, mimo że ma 10 lat i nigdy nie była eksploatowana, jest trochę taka półdzika. A mama jej umarła w Wigilię. I było to dla mnie bardzo bolesne patrzeć na tą jej córkę, która po prostu wszystko widziała, wszystko rozumiała. Ja trochę poznałem krowy i wiem, że one są niesamowicie, one są takie same jak my, tylko po prostu mają inne środki wyrazu. Tak samo cierpią, tak samo przeżywają różne emocje. Bombonko, to my. Z gośćmi jestem. Nie wstawaj, kochana. Marchewa. Po śmierci mamy zachorowała. W tym grudniu lekarze nie są w stanie stwierdzić, co jej jest. Jest okulała na jedną nogę. Napisałem na Facebooku, że Bombona jest samotna i że przydałoby się jej towarzystwo. A za chwilę zadzwoniła koleżanka, która powiedziała, że koło niej pan ma krowę, która ma frymerię, czyli w momencie dojrzewania przestanie być dziewczynką, nie zacznie być chłopcem, ale będzie w takim stanie pomiędzy, czyli będzie niepożyteczna jakby z punktu widzenia człowieka. I krowa idzie na rzeź. Ona zorganizowała zbiórkę, wykupiliśmy tą krowę i ona teraz jest u mnie. I nazywa się Moon.
Powiedz mi, a jak przyjechała ta druga krówka, to skąd ona przyjechała?
Z daleka, chyba 60 czy 80 kilometrów. I kierowca nie zgodził się podjechać tutaj, jeszcze nie było tej obory, ale pod to miejsce tutaj, więc stanął przy drodze. Otworzył tył samochodu, a tam w środku przerażone wielkie zwierzę z takim małym sznureczkiem.
I przerażony ty? Później jak ją zobaczyłeś?
I on mówi do mnie, <laughs> proszę zabrać krowę, to pańska krowa. A ona jest potwornie szalona. Więc ja wziąłem taką linę, zawiązałem ją
Ona.
na tej linie. No i poprzeciągała mnie trochę po tych łąkach.
Czyli jak ona przyjechała, to ty też nie czułeś się pewnie.
Gdzie? No było to spotkanie po prostu dwóch przerażonych istot, które się wzajemnie nie znały. Ona tu nie znała terenu, nie znała praktycznie niczego. No mnie nie znała. Nie wiedziała, czy ja jestem fajny gość, czy nie fajny gość. Ja nie wiedziałem, czy ona jest fajna krówka, czy nie fajna krówka.
Czy nie fajne. Ale teraz już rozumiem, między wami trochę jest inaczej.
Jest już spora więź. Towarzystwo bardzo pomaga nam
Przełamywać <laughs> lody.
tak, przełamywać lody i już teraz pozwala mi się głaskać.
A powiedz, ej.
To jest taka cwaniara, już wie, że mam tu marchewkę, więc... <laughs> Ta krówka Moon jest u mnie stosunkowo krótko. My się dopiero poznajemy. Ona ma za sobą silny stres. Jej dotychczasowe życie nie było słodkie, więc ja stopniuję jej tą wolność. Ale docelowo ona po prostu będzie sobie chodziła i wchodziła do swojego miejsca, kiedy będzie chciała i z niego wychodziła, kiedy będzie chciała. Mam sporo ziemi, na której te krówki po prostu będą sobie żyły. Żeby jak dajesz buzi, no. No, dobrze.
Bo ile krowy żyją normalnie?
Co to znaczy normalnie? W takich hodowlach ten ich wiek jest mierzony ich wydajnością. Jak wydajność ich spada, to do widzenia. A kiedyś krowy miały imiona, że się mówiło matka żywicielka o krowie. I taka krowa bardzo często lub prawie zawsze dożywała starości u gospodarzy. Tak, to wszystko jest mój teren.
Czy ona tak zawsze reaguje, jak odchodzisz od niej?
To do mnie należy. Tak, bardzo często na przywitanie i na pożegnanie właśnie wydaje taki dźwięk.
Nawiązuje taki.
Tak. Nigdy nie byłem fanem mówienia ludziom, co mają robić. Sam nie znoszę tego, żeby ktoś mi mówił, co mam robić i jak mam żyć. Aczkolwiek, jak robię coś, jakieś działania antyfermowe, no jest to pewna forma wywierania nacisku. No ale jesteśmy przyparci do muru. My jesteśmy tak wychowani. To jest systemowa sprawa. Systemowa. Przecież dzieciom się nie mówi, że ktoś zarżnął świnię, którą on właśnie je. Tylko mówi się mu, jedz, mięsko jest zdrowe. Mięsko nic nie znaczy dla dziecka. Nic. Jesteśmy oszukiwani. To taka jest prawda. Większość ludzi ma stosunek taki jak ja, tylko no, tak trochę w tej nieświadomości żyją. Nie ma okazji, nie ma tych impulsów zewnętrznych właśnie od strony tych naszych pseudoopiekunów, żebyśmy zwracali na to uwagę.
Jak się jej ratuje? Ktoś po prostu jedzie, zabiera, czy ktoś mówi, chcecie, bierzcie, czy jak ten proces w ogóle wygląda?
No, najczęściej po prostu po tym czasie, kiedy kura jest pożyteczna z punktu widzenia człowieka, traci tą pożyteczność, to po prostu one są zabijane lub właśnie oddawane takim osobom jak ja, czy tam odsprzedawane. I tak właśnie było też z tymi kurami. Tak.
Ile jest tych kur?
15 plus kogut.
Plus kogut. I po nich widać, nie? Że one są troszkę przeżyły.
Widać, no jeszcze się nie ogarnęły, są u mnie dosyć krótko.
Tak wyglądają, jak wyglądają kury na fermach, czyli są jakby źle upierzone, po prostu wymęczone. Jak teraz już się troszkę ogarnęły. Jak do mnie przyszły, wszystkie miały zupełnie blade te grzebienie.
Grzebienie.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. No bo co, no bo tam są po prostu w jakichś takich stłoczone, rozumiem.
Stłoczone lub zamknięte tak, że nie mogą się w ogóle ruszać.
Mhm.
Wszystko zależy, czy mają znosić jajka, czy są
No, mhm, mhm.
na mięso. Są karmione niedobrymi paszami, więc u mnie się w ogóle musiały nauczyć jeść ziarno, bo tego nie umiały. Część z nich miała dzioby takie tak skrzyżowane, jedno na drugie zachodziło. Ale to już się jakoś już sobie poradziły. No.
Czyli dostosowują się.
Do tej pory one nie miały na przykład możliwości grzebania w ziemi. A teraz mogą, więc sobie te różne rzeczy jakoś...
Tak jak powinny żyją po prostu.
Tak, dokładnie, dokładnie. Kiedy byłem mieszkańcem Warszawy, nie wyobrażałem sobie, że mógłbym nawet tydzień być na wsi. Bardzo mi się źle wieś kojarzyła. Natomiast jak już tutaj trafiłem, to Warszawa przestała dla mnie znaczyć cokolwiek. Warmia, jak przyjechałem, była o wiele bardziej dziką krainą niż jest teraz. Domów było dużo, dużo mniej, nie było żadnych osiedli. Wieś była wiejska, te pola, lasy, te przestrzenie. To po prostu zrobiło na mnie takie wrażenie, że zakochałem się w tym miejscu. Nadal najbardziej kocham na Warmii wolność. I to, że wychodzę z domu, mogę wyjść dowolnie. Ubrany, nieubrany, nieuczesany. Ptakom to nie przeszkadza. Słyszę ptaki, dotykam ziemi. No to są rzeczy nie do przecenienia w ogóle. Oczywiście widzę zmiany, które z mojego punktu widzenia nie są korzystne, ale niektóre z nich rozumiem. Na przykład to powstawanie osiedli, które się tak rozpychają, rozumiem, bo każdy chce gdzieś mieszkać i szuka tego miejsca. Ja bym oczywiście szukał inaczej, ale jakoś tam rozumiem to, chociaż to są pewno w jakimś sensie przykre rzeczy, bo w pewnych pięknych miejscach nagle lokują się ludzie. Dużo jest tutaj gospodarstw ekologicznych, to jest dosyć silny tutaj trend. No ale też dużo jest osób kompletnie nieświadomych i do nich nie ma jak dotrzeć. No. Były tu trzy stawy. Wszystkie trzy, jak przyjechałem, były pełniuteńkie wody. Teraz praktycznie nie ma w nich wody. Znaczy w dwóch nie ma w ogóle, w trzecim jest troszeczkę przez początek wiosny, potem ona też znika. I między innymi dlatego złożyłem też pozew przeciwko rządowi polskiemu. O. Za zaniechania w polityce klimatycznej, które bardzo, bardzo mocno nas trafiają, tu wszystkich mieszkańców, no bo ta woda to nie jest tylko to, że my nie mamy jakby wody do do mycia czy do czegoś, tylko to przede wszystkim jest sprawa tego, że schnie ziemia. Uważam, że my jako ludzie jesteśmy tej sytuacji winni. No nawet nasza epoka nazywa się antropocen, bo już na taką skalę przekształciliśmy środowisko w bardzo negatywny sposób. Drzewo mi się wywróciło, miało 300 lat. Przeżyło wiele tutaj wichur, a przyszedł taki wiatr, że go zniszczył. I kilka tutaj takich pięknych, zabytkowych drzew poległo właśnie wtedy. Tego będzie coraz więcej. Przeraża mnie to niesamowicie, ale staram się nie zajmować przerażeniem, tylko próbą zrobienia wszystkiego, co mogę, żeby ten scenariusz, który mam w głowie, <clears throat> żeby się nie wydarzył.